Pierwszy odcinek był na polu w momencie siewu. Dzisiaj jesteśmy już w fazie B B C H szesnaście i wspólnie z Łukaszem Winieckim policzymy obsadę, pokażemy, jak to się robi oraz porozmawiamy o herbicydach. Zapraszam serdecznie. Witam serdecznie. Czołem.
Cześć, cześć, cześć.
Byliśmy jak się siało, jesteśmy jak już, jak już rośnie.
Rośnie. E, <clears throat> słuchajcie, to co w słoneczniku i w każdej roślinie sianie, sianej punktowej, e, sianej punktowo jest bardzo istotne, e, a mianowicie obsada. Słuchajcie, coś co spaprane w trakcie siewu, niestety później nie da się nadrobić żadną regulacją, żadnym uzupełnieniem, żadną dodatkową chemią. Po prostu roślin musi być na plantacji tyle, ile zakładaliśmy. W dalszej części dzisiejszego wystąpienia policzymy te rośliny.
Tak, w sumie, bo możemy powiedzieć, jak to się robi, bo mamy obsadę siedemdziesiąt pięć centymetrów. Tak jest to obsada, w sensie szerokość międzyrzędzi kukurydziana.
Tak jest. Szerokość międzyrzędzi jest kukurydziana, siedemdziesiąt pięć, żeby było łatwiej na, na, na tym etapie rozwoju w ogóle uprawy słonecznika w Polsce, żeby wszystkim było łatwiej, to po prostu zaczynamy od najprostszej metody siewu uprawy słonecznika, czyli w rozstawie kukurydzianej, siewnikiem do kukurydzy z modernizacją do słonecznika, to co było, to, to, co było widoczne wcześniej.
Tak jest. Czyli zmieniamy tarczę, tak jest. Tak.
E, powiem dalej, e, przystawka, zmodernizow-, przystawka kukurydziana zmodernizowana pod kątem uprawy słonecznika, ale też nie, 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 niekoniecznie, bo i też będzie możliwość e, zbioru, czy też obserwacji, czy też porównania e, z przystawką bezrzędową, typową do słonecznika, która w naszej opinii, w opinii fachowców, bardzo ograniczy straty, jakie będą występowały na, w trakcie zbioru, tak?
Dokładnie.
Bo, bo mówimy już wtedy już w tym finalnym okresie.
Jeżeli chodzi o zmierzenie obsady, potrzebujemy,
Miarę? Najlepiej taka miara dziesięciometrowa, bo tak naprawdę będziemy ją rozwijać i uwaga, dokładnie sześć metrów i sześćdziesiąt sześć centymetrów.
daje nam,
Kładziemy ją między rzędami, liczymy rośliny w obu rzędach,
tak jest, lewy, prawy rządek
sumujemy.
i mamy obsadę roślin na hektarze.
Mamy, mamy siedemdziesiąt roślin, suma siedemdziesiąt roślin w obu rzędach, to znaczy, że było siedemdziesiąt, jest siedemdziesiąt tysięcy roślin na hektarze, tak? Pamiętajmy, liczymy już rośliny, nie liczymy wysiew. Wysiew mógł być inny, mogło być więcej, ale fizycznie roślin będzie tyle.
Czyli mamy tu stuprocentowo, wiemy, obsadę mierzymy w kilku miejscach i po prostu wiemy, jak to, jak to wygląda, nie?
Sprawdzimy. Tak. Dosłownie. Za chwilę Wam zademonstrujemy, jak to będziemy robić, także będziecie mogli to w praktyce też u siebie wykorzystać. W banalny sposób, nie trzeba jakichś tam e, metrówek wyznaczać, tym bardziej w takiej uprawie szerokorządowej byłoby to bardzo trudne.
I podobnie możecie to zrobić oczywiście, bo tu mówimy o słoneczniku, ale identycznie jest praktycznie w kukurydzy i też to można sprawdzić w kukurydzy bez żadnego problemu.
Dobra, co o ochronie? Ochronie herbicydowej, o której nie mówiliśmy w momencie siewu. W przypadku polskich rejestracji mamy do dyspozycji tak tylko substancje o działaniu odglebowym stosowanych bezpośrednio po siewie. Czyli mamy tutaj do dyspozycji pendimetalinę, mamy do dyspozycji aklonifen, mamy do dyspozycji prosulfokarb, czyli substancje, które stosujemy o działaniu odglebowym. Tutaj na naszej plantacji była zastosowana trzy mieszaniny. Pierwsza była to solopendimetalina preparatem Activus w dawce czterech litrów na hektar, druga preparatem Bandur w dawce dwóch litrów na hektar i trzecia kombinacja połączenie Banduru z Wingiem P, czyli pendimetalina i dimetamid P. I mamy tak naprawdę w gospodarstwie było również podobnie u mojego serdecznego kolegi i efekt jest
Oczywiście. Znaczy efekt jest zadowalający. Pamiętajmy, że mamy jeszcze jedyną z opcji nalistnych, to są oczywiście graminicydy, tak?
tak. Graminicydy na chwasty jednoliścienne. Wiemy, że te, że te słoneczniki są clearfieldowe, czyli możemy stosować imazamox, ale w Polsce jest to póki co nie ma zarejestrowanych preparatów.
Póki co.
I również są odmiany odporne na tribenuron, ale również w Polsce nie mamy środków, które są zarejestrowane.
Także, także pamiętajcie, w doborze odmian, jakie macie okazję obserwować czy też wybierać w Polsce do własnych zasiewu w własnych gospodarstwach, macie jak gdyby trzy typy odmian do wyboru i, i naprawdę namawiam Was, żebyście się poważnie zastanowili, które odmiany będziecie wybierać i nie, broń, broń Boże, nie kierujcie się ceną nasion, tylko praktycznym sposobem usuwania chwastów przede wszystkim z tej plantacji. Pierwsze, pierwsze odmiany są te odmiany, które nie mają żadnej, to, żadnej tolerancji na żadne herbicydy, tak zwane odmiany klasyczne, które każda, dodat-, każda obojętnie która chemia nalistna po prostu zniszczy te, te odmiany.
Zniszczy chwasty i zniszczy słonecznik.
Tak jest, tak jest. No to tego nie chcemy.
Tego nie chcemy.
Kolejna grupa odmian są to odmiany odporne na tribenuron metylu. Są takie odmiany w, w, w ofercie różnych firm hodowlano-nasiennych, które wprowadzają te, te odmiany na polski rynek. Pamiętajcie, że tribenuron metylu niestety nie ma też rejestracji w Polsce w zabiegach nalistnych.
Ale nazwijmy to, że mamy w pewnym stopniu spokojniejszą głowę, że w razie możliwości, mamy jakąś możliwość, przynajmniej w przypadku odmiany.
Tak. Tak. Dru- trzecia, trzecia tak naprawdę grupa odmian są to odmiany tak zwane clearfieldowe, odmiany z końcówką przy nazwie C L. Są to te odmiany, które mają tolerancję na imazamox. I tu już się nam troszeczkę poszerza, poszerza spektrum zwalczanych chwastów, tak?
Spektrum zwalczania.
Bo imazamox jest bardziej szerokim herbicydem niż tribenuron metylu.
E, Pamiętajmy, że póki co też jeszcze imazamox nie ma w Polsce rejestracji. W najbliższych latach na pewno coś się pojawi. Tutaj jedna, jeden z, jeden z, koncern, z koncernów chemicznych, który akurat dysponuje tego typu preparatami w naszej części świata, też prowadzi w tej chwili rejestrację, czy też czynności mające na celu zarejestrowanie tego typu produktów. No i czwartą grupą odmian słonecznika tolerancyjnych na herbicydy są tak zwane odmiany z dopiskiem, z kodem C L P. Są to odmiany z tak zwanej grupy Clearfield Plus, które są również odporne na imazamox, ale w wyższym stężeniu, które to też powoduje, że to spektrum zwalczanych chwastów jeszcze się bardziej poszerza. Tylko też pamiętajmy, zawsze idziemy w konkretną specjalizację, w konkretną odmianę, trzymamy się sztywno tych zaleceń dotyczących konkretnej odmiany i uwaga, miejmy też na uwadze to, co chcemy siać po tym słoneczniku, ponieważ pamiętajcie, jeżeli wybieramy słonecznik bardziej tolerancyjny na szerszą gamę herbicydów, to tak samo jego samosiewy będą też trudniejsze w zwalczaniu w przyszłym roku.
W przypadku roślin następczych, które wystąpią.
Tak.
Czyli w przypadku słonecznika. Po pierwsze jest to nowy gatunek, uczymy się go. Już mamy dużo do dyspozycji, bo mamy do dyspozycji cztery rodzaje odmian tak naprawdę różnego rodzaju, od klasycznych po C L P.
Po, pojawiają się nam niespodzianki na plantacjach, których nie możemy znaleźć w atlasach chorobowych.
Tak. No bo niestety ich nie ma, ale w każdym razie w przypadku liści, które tutaj widzimy, są to fitotoksyczne poparzenia, a niekoniecznie są to choroby.
Jakieś poparzenia. Tak.
Ale choroby się zdarzają na słoneczniku i występują w dużych ilościach, ale myślę, że na to poświęcimy jakiś osobny materiał, bo, bo żeby nie za dużo tych informacji.
Osobny program, tak.
Mierzyliśmy, mówiliśmy o herbicydach, mówiliśmy o odmianach. Myślę, że o chorobach grzybowych powiemy w kolejnym odcinku.
Tak jest.
Także dzisiaj się żegnamy.
Tak, ja uważam, że zweryfikowaliśmy nasze założenia. Obsada jest zgodna z założeniami w trakcie siewu, także myślę, że cel jest osiągnięty.
Tak jest. Cel jest osiągnięty. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia, cześć.
Pozdrawiamy.